Hotel Esperanto, dzień dobry, czy mogę służyć?
Y, Halo, dzień dobry, ja dodzwoniłam się do hotelu.
Tak.
Y, Proszę pani, ja, ja bym chciała dla syna wynająć y, y, pokój na dwie doby.
Dobra, no, w którym terminie?
Y, To byłby, proszę pani, y, t- na, na weekend, od piątku do niedzieli, żeby mógł sobie tam zostać na dwa dni.
Mhm. Mm, Dobra, ale poproszę numer telefonu i o, o godność też.
Yy, już pani mówię, numer telefonu to jest ten, z którego ja dzwonię.
Ale ja nie widzę tego numeru. Tu jest napisane, że numer jest nieznany.
Naprawdę? Yy, to ja już pani podaję.
Tak.
Yy, siedem osiem siedem
Mhm.
zero dwa trzy
Mhm.
dziewięć osiem siedem.
Mhm.
I co jeszcze?
Poproszę o godność.
Jaśka.
Jaka?
Bąk!
No, e, dobra. E, niestety w tym terminie nie mamy wolnych pokojów.
Yy, dobrze, a powie mi pani yy, w takim razie następny weekend?
No, mm, to, to też nie mamy.
A na kiedy jest, bo my mamy yy, ciotkę musi odwiedzić w, w Białymstoku i, i niech pani mi powie, kiedy by mógł przyjechać. Halo? Halo? Słyszy mnie pani, czy nie? Nie no, jeszcze raz dzwonię, no przecież nie może takiej sytuacji być.
Luigi. pięć złotych.
Siemano, Luigi mordo, pozdro!
Siema mordko, rozjebałeś telefonem do ginekologa twarz ze łzami radości, twarz ze łzami radości, twarz ze łzami radości, a co do serduszka man wad serca od urodzenia, ale wszystko robi z glowa lekka silownia mniej wysilkowe sztuki walki wszystko się da, ale z glowa mordko, dusozdowi.
Hotel Esperanto, dzień dobry, czy mogę służyć? Halo, dzień dobry.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Y, Przed chwilą tu moja mama dzwoniła, y, bo my chcielibyśmy y, wynająć pokój
Dobra, czy w którym terminie?
I, i, i coś rozłączyło. Coś rozłączyło na was.
Nie, nie wiem. Mm, A w którym terminie pan chciałby wynająć pokój?
No. Y, piątek, sobota, niedziela by było najlepiej. Chyba że...
Mhm.
Bo potrzebuję trzy dni. Pod rząd.
Mhm. Dobra, piątek, sobota, niedziela. Mhm.
I powie mi, pa- słyszy mnie pani?
Tak, słyszę.
Yy, i, I powiem pani na, na ten weekend da radę, czy nie da rady? Bo tu mama mi mówiła, że nie da rady.
Mm. Znaczy, w, jeszcze raz, w którym terminie pan potrzebuje pokój? Od którego do którego?
Piątek, sobota, niedziela. Mogę pani przeliterować. dwudziesty szósty, dwudziesty siódmy, dwudziesty ósmy.
Czyli tak, w tym terminie jeszcze mamy wolne pokoje. Jaki pokój pan by chciał?
Mamo, pani mówi, że ma pokoje, a ty mi mówisz, że nie ma.
Standardowy? Dobra, a w ja, jaki pan by chciał pokój? Superior czy standard?
A czym to się różni?
No, superior jest trochę większy i droższy.
Halo, przed chwilą pani mówiła, że nie ma terminów na te, na te dni.
Proszę, proszę, proszę nie krzyczeć na mnie, na spokojnie.
Proszę pani, no przed chwilą mi...
Zrobić rezerwację.
Przed chwilą pani mówiła, że nie ma pani terminów.
Przepraszam. Przepraszam, proszę na spokojnie zrobić rezerwację, podać termin dokładny.
Ale proszę, mogę rozmawiać z kierowniczką, bo mnie takie coś wkurwia.
Nie ma kierownika. Pro, proszę panią, jeszcze raz powtarzam, proszę podać dokładny termin.
Ale ja nie krzyczę, ja mam taki ton głosu. Przed chwilą pani powiedziała, że nie ma i jebła pani słuchawką.
Proszę bardzo, jeszcze pani nie podała dokładny termin, w którym pani by chciała przyjechać do hotelu. Proszę podać termin.
Ja nie chcę nigdzie przyjeżdżać, mój syn.
Dobra, do, no to niech syn poda, poda termin rezerwacji.
Jasiu, podaj pani termin rezerwacji trzeci raz, kurwa.
Halo? Ja przepraszam za mamę. Ona taka nerwowa. Słyszy mnie pani?
Dobra, proszę, po, do, tak, słyszę, proszę podać termin rezerwacji, na którą pan by chciał.
Ja ci dam, kurwa, nerwowa, ja ci zapierdolę zaraz.
Yy, już, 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 już pani podaję. Yy, dwudziesty szósty,
Mhm.
dwudziesty siódmy, dwudziesty ósmy.
Mhm. Dobra.
Jeszcze jej, kurwa, przeliteruj tam.
Nie, ja przepraszam za mamę, ja już wyszedłem z pokoju. Yy, dobrze, i powie mi pani, jakie tam są pokoiki do, do wyboru?
Dzień dobry. Standardowy superior apartament.
Aha, i, I czym się różni jeden od drugiego i od trzeciego?
Ceną, ceną i no, większością. Czyli standardowy jest mniejszy od superioru.
Co ty robisz? Kurde!
Proszę pana odzwonić, kiedy wszystko się uspokoi tam, bo niestety, no nie...
Yy, pro, proszę pani, słyszy mnie pani? Halo?